Dzień dobry. O, coś tam jest, widzicie ją? <laughs> Słuchajcie, bardzo zimny poniedziałek, ale co tam? Ewangelia za to jest gorąca. <clears throat> To jest taki piękny tekst, bo pokazuje, jaki jest Jezus, że jest człowiekiem, który przyciąga do siebie wszystkich tych, którzy się mają źle. Chorych, trędowatych, ludzi obłąkanych, chorych psychicznie, opętanych. On po prostu jest kimś, to jest jak magnes i ludzie do niego idą, po prostu idą, czują, że to jest dobry człowiek, że czują, że to jest ktoś, kto niczego od nich nie chce, ale właśnie chce im dać. I to jest obraz Pana Boga. Dzisiejsza Ewangelia mówi, że ludzie przynajmniej chcieli dotknąć jego frędzli u płaszcza, chcieli dotknąć kawałka jego ubioru, bo wierzyli, że jak się go dotkną, to będą uzdrowieni. To jest takie niesamowite, bo ten obraz bardzo koresponduje z tym, co Pan Jezus będzie mówił w Ewangelii w innym miejscu, kiedy mówi, że jakby konfrontując pobożnych Żydów, mówi, że wydłużają sobie frędzle u płaszcza, żeby się ludziom podobać. No chodziło o to, że te frędzle w ubiorze Żyda miały taką funkcję, że miały przypominać o wierności prawu Bożemu, temu, że no to trochę jak nasze krzyżyki, tak? To znaczy nosimy krzyżyki, dlatego że one mają nam przypominać, do kogo należymy, za kim idziemy, kogo uczniami jesteśmy. I te frędzle były trochę takimi krzyżykami, taką rolę miały, że miały przypominać Żydowi o prawie. Niestety Pan Jezus, jak mówi, że oni sobie wydłużają te frędzle, to mówi o tym, że no właśnie, żeby się ludziom pokazać. To znaczy, znowu możemy zrobić analogię do naszych symboli religijnych. Mysza przeszła. Do naszych symboli religijnych, które zakładamy, umiejscawiamy w różnych miejscach po to, żeby tak naprawdę pokazać ludziom, że jesteśmy pobożni, wierzący. I ten sam symbol, który Pan Jezus, który sam w sobie miał być naprawdę czymś dobrym i który Pan Jezus krytykuje w innym miejscu Ewangelii, dzisiaj staje się miejscem uzdrowienia wielu ludzi, czy przedmiotem, przez które przychodzi uzdrowienie od Jezusa. I może to jest taki fajny przyczynek, żebyśmy... Ale wieje, jak jest zimno. Taki przyczynek, może dlatego będzie krótszy film, przyczynek do tego, żebyśmy dzisiaj zobaczyli, na ile nasza pobożność, tą, którą pokazujemy na zewnątrz, o którą bardzo często walczymy, rzeczywiście przekłada się na to, żeby uzdrawiać innych ludzi, czyli sprawiać, żeby jakość ich życia była o wiele lepsza. Myślę, że to jest jeszcze jedno z kryteriów, które możemy sobie wziąć, pytając się o to, czy nasza wiara, w sensie wyrażana wiara, czyli nasza pobożność, nasza religijność, prowadzi do uzdrowienia innych ludzi. Ale przede wszystkim to, co najważniejsze w tej Ewangelii dla mnie osobiście, to jest patrzenie na Jezusa, który jest takim gościem, za którym po prostu idą tłumy, za którym się chce iść, który przyciąga, który jest tak różny od tych wszystkich ówczesnych ludzi, którzy mieli prowadzić do Boga ludzi, a tak naprawdę nie prowadzili, tylko, jak mówi znowu Jezus w innym miejscu, nakładają na ludzi ciężary, które są nie do uniesienia. I myślę, że dzisiejszy Kościół, my w Kościele, możemy się znowu sporo uczyć z tej Ewangelii, żebyśmy byli takimi ludźmi, którzy są podobni do Jezusa, żeby do tego Jezusa, do Pana, do Ojca przyprowadzać innych ludzi. Więc zwróćmy uwagę na te dwie rzeczy. Jezus, który jest dla mnie takim obrazem Boga, który przyciąga do siebie ludzi, bo jest dobry, bo jest miłością i to wszystko, co z jednej strony ma pomagać mi w moim wyrażaniu wiary, może stać się tak naprawdę czymś, co będzie karykaturą tej wiary. A Pan Jezus jakby przez swoją osobę, przez to, jak bardzo pokazuje Ojca, pokazuje, że te symbole są ważne, ale muszą wrócić do swojego znaczenia pierwotnego, właśnie przypominając o tym, co miały przypominać, a nie być symbolem ludzkiej pychy i głupoty czasami, bo nam się tak wydaje, że czym większy symbol religijny gdzieś postawimy, tym bardziej jesteśmy wierzący i pobożni, a tymczasem nie zauważamy, że walcząc o ten symbol religijny możemy kogoś poćwiartować, bo się z nim po prostu nie zgadzamy. No, zimno jest, więc kończymy. Bardzo Wam życzę ciepłego poniedziałku i w ogóle cały ten tydzień ma być taki zimny. W ogóle co to się porobiło? Zobaczcie, przychodzi, nie wiem, 7 stopni mrozu w dzień i trochę więcej w nocy i wszyscy po prostu uważamy, że już jest zima tysiąclecia, a ja jeszcze pamiętam ze swojego dzieciństwa takie zimy, które miały po 20 parę stopni, nawet po 30. Pamiętam jedne takie ferie zimowe były, że było prawie 30 stopni. A całkiem poważnie mówiąc, to zwracajmy uwagę na ludzi bezdomnych, na ludzi, którzy pojawiają się na naszych ulicach. Patrzmy, bo miejmy oczy otwarte na tych, którzy po prostu mogą stracić życie przez te mrozy. Dobrego poniedziałku, do widzenia, trzymajcie się.